Witajcie. W tym filmie chciałbym Wam pokazać bardziej szczegółowo aplikację Nokia Maps oraz działanie GPS-a w tym telefonie oraz opowiedzieć pokrótce z doświadczenia, jako że ten telefon już posiadam prawie 3 lata, jak sprawuje się nawigacja i tak dalej. Więc zaczynamy. Pierwsza rzecz, żeby dostać się do nawigacji, odblokujemy ekran guzikiem. Szukamy, no jeżeli mamy jakiś widget lub skrót na pulpicie, to oczywiście możemy go wykorzystać, jeżeli nie, przechodzimy do menu i tutaj mamy opcję map albo mapy, zależnie od wersji języka wgranego w telefon, smartfon. Cóż mogę powiedzieć? Używam tej nawigacji już od prawie 3 lat w różnych krajach: Niemcy, Czechy, Słowacja, Węgry, Polska. Można powiedzieć, że używam jej co drugi, co trzeci dzień ze względu na działalność, jaką prowadzę. Tak więc jeżdżę pod różne adresy razem z numerem domu. I co ciekawe, czasami jadąc pod jakiś adres, wpisując ulicę razem z numerem domu, dojeżdżam na miejsce i myślę, to nie może być tu, jadę trochę dalej. Chociaż nawigacja pokazała, że to tam. Jadę dalej, szukam i się okazuje w końcu, że jednak rzeczywiście to było tam. Czyli trzeba było stanąć, zostawić samochód, wejść i klatka na przykład lub lokalizacja po prostu tam jest. Tak więc bardzo miło, jeżeli chodzi o nawigację Nokia Maps, byłem zaskakiwany. Bardzo rzadko, może kilkukrotnie zdarzyło się, że wybrałem jakiś adres, dojechałem na miejsce, a to nie było tam, na przykład dany sklep, dana lokalizacja była po prostu na przykład, nie wiem, 30 metrów dalej. Bardzo rzadka sprawa. Tak więc można spokojnie uznać to jako promil, nawet nie procent z używanych przeze mnie wyszukiwań lokalizacji. Mogę spokojnie powiedzieć, że było to kilka tysięcy lokalizacji, jakie wybierałem przez prawie 3 lata. Co tu dużo mówić. Nawigacja w tym telefonie, czyli ten telefon tak naprawdę za pomocą odbiornika GPS łapie fixa naprawdę bardzo szybko i to nawet bez internetu. Szybko, co to znaczy? Jeżeli nie używamy bardzo długo, no to poczekamy kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, jeżeli znajdujemy się w jakimś trudnym miejscu. Jeżeli mamy słoneczną, fajną pogodę, no to naprawdę kilkanaście sekund to jest maks. Jeżeli chodzi o lokalizację, lokalizowanie się w czasie, gdy dawno nie używaliśmy nawigacji. Jeżeli używamy prawie codziennie, to problemu z wyszukaniem swojej lokalizacji nie będzie. Po włączeniu nawigacji, jak widzimy, pokazuje nam, znaczy tu mam taką kropkę czerwoną, która sobie miga, klikamy sobie w nią W chwili obecnej pokaże nam tam, gdzie my się obecnie znajdujemy. Gdybyśmy chcieli teraz wyszukać sobie jakąś lokalizację, dla przykładu kompletnego dam, wybierzmy sobie w głowie, wymyślam, nie wiem, Bytom, ulica, nie wiem, Dworcowa 9. No to tu mamy taką lupkę na dole, klikamy ją, wpisujemy Bytom, Dworcowa 9. Akceptujemy i szukamy. Ulica Dworcowa 9, 490 metrów ode mnie, Bytom, Śląskie, kod. Wystarczy kliknąć i już nam się pokazuje, gdzie dany punkt jest, a gdzie my się znajdujemy, czyli 415 metrów od tego punktu. To jest ta czerwona kropka, to jesteśmy my. Zresztą strzałka pokazuje, więc nie trudno się domyślić. I tutaj jest lokalizacja, przepraszam, o, tu jest lokalizacja tam, gdzie chcemy, gdzie sobie wybraliśmy. Możemy sobie powiększyć, pomniejszyć za pomocą przyciągania palców lub od oddalania, pinch to zoom, czyli szczypanie, popularnie nazywając to. Możemy zmienić sobie podgląd mapy, na przykład tutaj w ustawieniach na satelitarny. No może <clears throat> Nokia Maps tutaj tak jak Google nie pokazuje idealnie każdego domku, jeżeli chodzi o Bytom, czyli każdego dachu, ulicy i tak dalej, ale coś tam zawsze widzimy. I jeszcze jaki widok mapy. Możemy sobie tu włączyć transport publiczny na dole, żeby pokazywał, czyli pewnie pokaże nam widok 3D, tryb nocny można włączyć, punkty orientacyjne jakieś. Ok. No i już w tym momencie mamy sobie lokalizację, którą szukamy, tak? Plus jeszcze jakieś dodatki, które można tu powłączać. Nie są kompletnie niepotrzebne, wystarczy mi funkcja Twoje zdjęcia tutaj na dole, czyli pokazuje nam na mapie zdjęcia, które wykonałem tym telefonem z funkcją geotaggingu. <clears throat> Ten telefon taką funkcję posiada w aparacie fotograficznym, czyli gdy oczywiście można ją wyłączyć. Zrobimy zdjęcie, włącza się GPS i do zdjęcia dopisuje cyfrowej informacji, gdzie te dane zdjęcie zostało wykonane. I potem takie zdjęcie, czy za pomocą aplikacji Google'a, czy gdzieś, gdzie importujemy sobie zdjęcia, można sobie podejrzeć na mapie Google'a lub na przykład Nokii, gdzie dane zdjęcie wykonaliśmy. W każdym zdjęciu taka informacja, gdzie zostało zrobione z tą funkcją włączoną. Ta informacja będzie zapisana i czy to za 10, czy za 5 lat będziemy chcieli zobaczyć, gdzie to zdjęcie zostało zrobione, można to zrobić bez najmniejszego problemu. Ale wróćmy do samej nawigacji. Tutaj pokazałem przykładowy Dworcowa 9. Ulica ta jest nieprzejezdna, to znaczy nie jest przejezdna dla samochodów cywilnych, można tak powiedzieć, tylko dla mieszkańców i służb miejskich, tak więc nie ma co tam pokazywać, jak nawigacja tam pojedzie. Więc może pokażę na tym przykładzie nawigację, ale nie samochodową, tylko pieszą. Proszę spojrzeć. Klikamy sobie u góry tą lokalizację, czyli tą belkę tutaj i nam pokazuje, co my tu możemy z tą lokalizacją zrobić. Możemy zobaczyć, co tu na samym dole pokazuje się od razu w pobliżu, co się znajduje, na przykład cukiernia, naleśnikowy zakątek i różne inne cuda. Możemy tą lokalizację udostępnić. Tutaj jest taka funkcja udostępnij. Na przykład wysłać SMS-em lub mailem informację, że w tej lokalizacji na przykład dzisiaj się spotykamy wszyscy. No i każdy może sobie w swoim telefonie zobaczyć dokładnie gdzie i po prostu tam pojechać. Tu jest opcja mapa, czyli możemy włączyć mapę i sobie tam palcem przechodzić po mapie. Ja często używam tej opcji gwiazdka, to znaczy daną lokalizację klikam sobie gwiazdka i zapisuję wśród swoich ulubionych. Można jeszcze raz potem nacisnąć gwiazdkę i możemy sobie nazwę tego punktu, który sobie zapisałem, zmienić na przykład na, nie wiem, dom Krzysztofa, powiedzmy, tak? Czyli na przykład dom Krzysztofa i za 10 lat, jak będziemy, czy no, przepraszam, za 10 lat, za jakiś czas będziemy chcieli znowu do niego podjechać, to żeby łatwo zlokalizować jego lokalizację, wystarczy wśród swoich ulubionych punktów wpisać sobie dom i znajdzie wszystkie punkty, które mają w nazwie dom albo Krzysztof. No i znajdzie wszystko, co ma w nazwie Krzysztof. Ale nas najbardziej teraz interesuje tutaj ten guzik u góry zielony. Nawiguj. Klik. Autem do tego miejsca, pieszo do tego miejsca. No i nas oczywiście interesuje teraz akurat pieszo do tego miejsca. Klik. I już się włączyła.
Kieruj się północna ulica Ludwika Zamenhofa w kierunku ulica Katowicka.
No i już nam nawigacja fajnie mówi, gdzie mamy się kierować, gdzie jesteśmy, z jaką prędkością idziemy, ile metrów nam pozostało i szacowany czas, kiedy my tam sobie dojdziemy. Oczekiwanie na GPS, czyli trzeba chwilę poczekać, musi sobie złapać fixa. O, dlaczego teraz szuka fixa? Dlatego, że jestem w pomieszczeniu, które okno ma gdzieś jakieś 2 metry za mną jest, a mimo wszystko budynki dookoła, więc trochę ciężko złapać lokalizację, ale telefon i tak sobie bardzo dobrze daje radę. Już sobie znalazł lokalizację, czasami ją gubi, ale to tylko w takich ekstremalnych warunkach, jak jestem obecnie. Możemy sobie pomniejszyć tutaj guzikiem minus i zobaczyć, jak będzie nas prowadził telefon. No i idziemy. Możemy sobie cały czas podczas podróży pieszej przesuwać sobie palcem i zobaczyć, co mamy dookoła, jakie ulice i tym podobne, i tym podobne. No i idziemy według nawigacji i dojdziemy na pewno do celu. Szczególnie przydatne dla ludzi, którzy często jeżdżą do miast, których nie znają, a chcą sobie dojść w dane miejsce.
Po 70 metrach skręć w lewo na ulica Katowicka.
Na przykład jedziemy do Warszawy, nie znamy miasta, wysiadamy na dworcu centralnym i mamy dojść do jakiegoś miejsca niedaleko dworca, a nie wiemy, gdzie to jest. Wysiadamy z pociągu, wychodzimy z dworca, włączamy sobie tą aplikację, wpisujemy adres, gdzie mamy iść, słuchawki na uszy i wszystko słyszymy, gdzie mamy iść. Ktoś myśli, że my słuchamy muzyki, a tu nawigacja nam ładnie podpowiada. Oczywiście możemy też z głośnika słuchać, ale to chyba raczej głupio byśmy wyglądali na ulicy. Ale to też idzie ściszyć sobie tutaj guzikami z prawej strony i komendy będą znacznie ciszej prezentowane. Tak więc wróćmy może teraz. Zatrzymać nawigację, tak. No i teraz spróbujmy sobie zrobić taką może lokalizację. Szukaj. Może Katowice. Katowice, jaka to ulica? Może Katowicka? Strzelam teraz. 5. Strzelam adres, nie wiem, czy taki istnieje, zaakceptowałem i szukaj. Znalazł. Ulica Katowicka 5, w Katowicach 12 km stąd. Proszę, klikamy. Pokazuje nam gdzie. Jeżeli mniej więcej orientujemy się w terenie, to wystarczy, że sobie powiększymy i zobaczymy, koło czego to jest. Akurat koło poczty. Powiększam, powiększam koło poczty. No i jeżeli chcemy tam jechać, pasuje nam to, klikamy u góry belkę, wybieramy nawiguj, nawigacja autem do tego miejsca, klik, czyli samochodowa.
Po 300 metrach trzymaj się lewej strony.
Czekamy chwilę. Nawigacja nam już zrobiła trasę całą 3D. Tak więc możemy sobie teraz po prostu jechać zgodnie z nawigacją.
Po 300 metrach trzymaj się lewej strony.
Możemy sobie tu pomniejszyć minusem, żeby zobaczyć, jak nas będzie kierować ta nawigacja. Akurat tutaj nas kieruje. U góry bardzo często podpowiedzi są różnego rodzaju. Tu jest akurat, że mamy się kierować na drogę 94, na Kraków w kierunku. Pokazuje w lewym górnym rogu mniej więcej, co się będzie działo za jakiś czas, czyli na przykład 315 metrów będzie skręt w lewo, zjazd bardziej w lewo. Co mamy dalej? Na dole nam pokazuje, ile kilometrów jest do tego celu, 16. Można tu kliknąć i zmienić sobie tą informację, czyli odległość do pokonania, na inną informację, na przykład godzina przybycia albo czas podróży. Czyli na przykład to jest ciekawostka, taki dodatek. Na dole mamy informację o kilometrach na godzinę, czyli prędkości naszej. A tutaj taki mały kompas.
Po 250 metrach skręć lekko w prawo, a następnie skręć lekko w lewo.
Na samym dole widzimy ulica akurat Katowicka. Pokazuje nam, na jakiej ulicy, gdzie teraz jesteśmy w chwili obecnej. A tutaj jest taki wskaźnik w kilobajtach, który nam pokazuje, ile w chwili obecnej pobrał sobie z internetu pakietów informacji, czyli na przykład jakiejś aktualizacji, jakiejś drogi i tym podobne.
Po 300 metrach skręć lekko w prawo, a następnie skręć lekko w lewo.
Co tu bym Wam chciał powiedzieć? Oczywiście wszystkie mapy są offline'owe, to znaczy nie wymagają kompletnie używania internetu. Jako że włączyłem tutaj internet w tym telefonie, to w chwili obecnej wszystko, co tylko może się zaktualizować, to się samo aktualizuje. Nie jest to nic złego, po prostu włączyłem. A że mam pakiet internetowy, no to mam cały czas aktualne informacje o drogach.
Po 300 metrach trzymaj się lewej strony.
Co jeszcze Wam tu mogę pokazać? Może zatrzymajmy nawigację. Aha, jest jeszcze tutaj taka funkcja fajna. Ruch drogowy, to pokazuje nam mniej więcej, ściąga z internetu informacje o ruchu drogowym na tych trasach, na których będziemy teraz jechać tą wyznaczoną trasą. Pokażę może. Nie, może nie tylko na tej trasie, ale pokazuję tutaj na przykład zielonymi kolorami główne drogi, jak wyglądają. Jeżeli są zielone, to są drożne. Czyli o, proszę zobaczyć, widzicie, główne drogi, wszystko drożne, można spokojnie sobie jechać. Nie używam tego zbyt często, nie ufam temu do końca i tak jadę po swojemu, więc tą funkcję często wyłączam, chociaż pewnie może i dobra. Przegląd trasy, możemy sobie wejść i zobaczyć trasę, każdy skręt, jak ta trasa będzie wyglądać, czy nam taka pasuje, może nam nie pasować taka trasa. I sobie przeglądamy w górę.
Co będzie się działo z każdym kolejnym manewrem w danym miejscu. I sobie tak przesuwać i zobaczyć, co będzie się działo, jak trasa będzie przebiegać. Dobrze. Wróćmy. Wstecz. Może teraz jeszcze przejdźmy tutaj ustawienia. W ustawieniach możemy sobie ustawić ustawienia trasy, czyli na przykład wybór trasy zoptymalizowana.
Po 300 metrach trzymaj się lewej strony.
Można ustawić sobie szybką trasę lub krótką trasę. Krótka trasa będzie nas kierować przez no po prostu krótsze drogi, no inaczej mówiąc, żebyśmy mniej kilometrów pokonali. Aczkolwiek ja bardzo często używam jednak tutaj tej opcji zoptymalizowana lub szybka trasa. Wolę głównymi drogami jechać, a dojechać. Szczególnie na przykład jadąc w góry i tym podobne, a nie gdzieś tam w jakieś uliczki się dziurawe, że tak powiem, kierować i mieć potem problem, że gdzieś tam w jakichś dziwnych podziurach jeżdżę i nie wiadomo, co się jeszcze stanie. Można włączyć unikaj korków ulicznych, nawigacja sama będzie
Po 150 metrach skręć w prawo.
kierować w taki sposób, żebyśmy tych korków unikali, ale nie używam tego. Można sobie ustawić, czy chcemy jeździć autostradami w danej trasie, czy chcemy tunelami jeździć, promami, drogą płatną. Na przykład ja tu autostradę mam włączone, ale droga płatna nie. Czyli kieruję wszystkimi drogami, które są jak najszybsze, ale niepłatne. Drogi gruntowe, no to takie żwirowate, to wyłączam je, nie chcę ich. Prom kolejowy, tak więc warto sobie to skonfigurować według własnych ustawień. Alarmy, a o przekroczeniach prędkości, czyli na przykład jeżeli w Polsce jest takie prawo, że zezwala nam do, czy zezwala. Nic się nie stanie, jeżeli przekroczymy prędkość o 10 km. Oczywiście nie jest to zalecane przez nikogo, ale możemy sobie taki alarm wprowadzić i gdy przekroczymy około 10 km, to automatycznie nawigacja nam pip, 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 pipa, tak więc zaczyna nas informować, że przekroczyliśmy prędkość. Możemy też oczywiście zmienić to do 0, czyli jak mamy znak 50, a że nawigacja ma wbudowane informacje, z jaką prędkością możemy się poruszać na danej drodze, no to nas bardzo często trafnie informuje, że przekroczyliśmy prędkość.
Po 150 metrach skręć w prawo.
Wskazówki głosowe, możemy tu sobie wybrać inny język, pobrać sobie do telefonu na przykład angielski, niemiecki, polski z nazwami ulic, różne cuda, jeżeli chodzi o komendy głosowe, które słyszymy. Co jeszcze? Podświetlenie zoptymalizowane, czyli że się nie wyłącza, gdy jedziemy, a włącza się, gdy wyłącza się, gdy na przykład stoimy w miejscu na parkingu, żeby oszczędzać baterię. Autopowiększenie, fajna funkcja. My sobie jedziemy, gdy klikniemy sobie minus, żeby sobie pomniejszyć i zobaczyć całą trasę, zostawiamy tak, a po chwili znowu wróci do automatycznej skali powiększenia, czyli jak idziemy szybko, to zwiększa sam automatycznie obszar, czyli widzimy więcej. Gdy jedziemy wolno po mieście, to zmniejsza i widzimy bardziej na ulicę, na której jesteśmy i okoliczne. Udoskonalenie map, nie mam pojęcia, na czym to polega, ale wyłączone. Wyłączone. Dobra. No co tu dużo gadać. Nawigacja w telefonach Nokia jest rewelacyjnie szybko działa, można dojechać gdzie się chce. Aha, jeszcze pokażę Wam, jak się dogrywa nowe mapy i wyłącza tryb online, czyli żeby nie korzystał z internetu. Proszę spojrzeć. Możemy wejść w opcję zatrzymaj, czyli ta nawigacja, żeby teraz ta trasa nas już nie interesuje, nieważna. Tu mamy tak opcję. Chwilka, muszę przypomnieć sobie. O, dobrze, mówię. Opcje. I tu mamy takie trzy kreseczki na dole. Klikamy w nie. I tu mamy opcję pobierz mapy. Klik. W chwili obecnej, jak widzimy, jest tu Polska dodana, daszek. W każdej chwili możemy kliknąć dodaj nowe mapy, wybrać kontynent, na przykład Europę, poszukać sobie powiedzmy, nie wiem, Niemcy, kliknąć Niemcy. Tu albo Niemcy wszystko, czyli całe Niemcy wybrać, albo na przykład dany region, na przykład Hesja, Saksonia i tym podobne. Strzelmy sobie Niemcy wszystko i informuje nas, ile megabajtów zajmie ta mapa. Instalacja wymaga 832 megabajty wolnego miejsca. Pobierz. I pobieranie map przez Wi-Fi może trochę potrwać. No tak, może trochę potrwać, ale jeżeli mamy szybki internet, to przez Wi-Fi naprawdę śmiga to rewelacyjnie szybko. W ciągu, myślę, 15 minut taką mapę, może 20 powinienem ściągnąć, jeżeli internet ma około 20 megabitów. I klikamy pobierz, czekamy, taki paseczek będzie sobie szedł. Gdy się pobierze i zniknie ten paseczek, to w tej chwili możemy po prostu wyjść tutaj krokiem wróć, wróć, wróć i już mamy Niemcy w telefonie. Nie musimy nic kombinować, wyłączać, uruchamiać ponownie i tym podobne. Po prostu działa. Co chcemy, co można jeszcze zrobić? Wróć, wróć. Tu wiemy, jak już dodawać mapy. Jeżeli mamy jakąś mapę, na przykład teraz mam tu Polski, a chciałbym sprawdzić, czy ona jest aktualna, wystarczy u góry kliknąć guzik, sprawdź dostępność aktualizacji. Gdybym miał tu Polskę, Niemcy i tak dalej, to on sprawdzi wszystkie, bo być może już Nokia zaktualizowała całą mapę. No to sprawdzam. Sprawdź aktualność i dostępność aktualizacji. Najnowsza mapa została już zainstalowana w telefonie, brak dostępnych wersji mapy, data wydania 3.7.2013, czyli tak naprawdę niedawno aktualizowałem znowu, sama się zaktualizowała mapa. Tak więc świeże mapy, bez cudowania, bez kombinowania, bardzo prosto można wgrać. Co jeszcze? Aha, miałem pokazać, jak wyłączyć tryb online, żeby nasz telefon używał tylko i wyłącznie map wgranych bez korzystania z internetu, czyli żebyśmy nie tracili jakichś tam pieniędzy podczas jazdy, jeżeli mamy tam drogie pakiety internetowe i tym podobne. Jak to się wyłączało? Zaraz postaram się przypomnieć, choć nie pamiętam teraz. Jeszcze tylko w skrócie powiem, jest tu taka opcja lokalizacja domu. Już jest określona w moim przypadku. A jeżeli ktoś kupuje sobie telefon ten i jest sobie pod domem, niech sobie kliknie tutaj, doda sobie tą, kliknie, żeby zapisał pod pozycją dom telefon, żeby zapisał sobie lokalizację swojego domu. O co to chodzi? Pokażę. Wyjdź. Wyjdź. Czyli gdy wejdziemy sobie tutaj w menu całego telefonu, jest oczywiście mapy, z tego możemy wszystko robić, ale jest też taka ikona, która się nazywa autem. To wiadomo, że chodzi o nawigację samochodową. Gdy ją sobie włączymy stąd, a nie z tamtej ikony mapy, to mamy takie fajne menu ustaw cel, czyli żeby szybciej ustawić w samochodzie tam miasto, ulicę, numer. Ale jest też opcja autem do domu. I gdy mamy tą opcję autem do domu, tą lokalizację domu wpisaną, to autem do domu i klik i już od razu prowadzi nas do domu. Trzecia opcja to jest po prostu jedź, czyli nie wskazuje nam celu, po prostu jedziemy i przy okazji nawigacja nam pomaga, pokazując, czy przekraczamy prędkość, z jaką prędkością jedziemy i tym podobne, czyli taki dodatek. Po prostu jedź, proszę. Przejdźmy sobie teraz do menu i gdzieś tu w tym menu wyłączało się ustawienia. Gdzieś tu się wyłączało, to było dość proste, aczkolwiek muszę sobie przypomnieć ten offline tryb ustawienia. Opcje to nie tutaj. Wyjdźmy. Jeszcze raz wejdźmy do aplikacji mapy, ale wejdźmy do niej od nowa, dlatego że gdy wchodzimy od nowa, to w menu, jak pamiętam, jest tu taka dodatkowa opcja ustawienia. Gdybyśmy teraz sobie tutaj dodali trasę jakąś tam, na przykład, nie wiem, te Katowice, Katowicka 5, strzelam, kliknęlibyśmy ją, tak, pokaż, nawiguj, tak, samochodem, ok, pokaż trasę, ok. To teraz wchodząc w menu, Menu, zatrzymaj. To teraz tutaj w menu tej opcji nie ma. Tutaj tej, o której mówię. Więc jeżeli byśmy chcieli wyłączyć to ustawienie odnośnie internetu, to musimy zrobić taki manewr, to znaczy wyjść z nawigacji, wyjść, tu jest guzik, jeszcze raz odpalić aplikację mapy, czyli na świeżo, bez ustawiania celów i tym podobne. I teraz tu w menu, po prawej stronie na dole, mamy taką opcję ustawienia. Proszę. No i teraz mamy tutaj trzy kategorie ustawień ogólne. Tu jest konto Nokia. Po co to? Gdy mamy konto Nokia założone, to możemy synchronizować sobie te swoje ulubione kontakty z ich serwerem i telefon nawet gdybyśmy zrestartowali do zera, potem wystarczy z powrotem tutaj wpisać swoje dane konta Nokia i te punkty same się pobiorą z powrotem. Co dalej? Wróćmy, kategorie. O, tutaj w kategoriach możemy zaznaczyć ptaszkiem te kategorie, które chcemy, aby były wyświetlane podczas nawigacji. To znaczy na przykład kina, policja. Ja mam, przypuśćmy, tu wybrane bankomaty, atrakcje turystyczne, apteki, ale można wybrać tu wiele innych typu hotele, instytucje państwowe, parki rozrywki, stacje paliw, szpitale i tym podobne, urząd pocztowy i tym podobne, i tym podobne. Jest tego dość sporo. Tak więc ja sobie tu wybrałem te, które chcę, żeby się wyświetlały i tyle. Wstecz i tu jest o. Tu jest ta opcja, którą my chcemy. Połączenia online. Kliknąłem offline i już z internetu nawigacja w ogóle nie będzie korzystała. Tu można też wybrać sieciowe miejsce docelowe, czyli z którego punktu dostępu będzie korzystać nasza nawigacja. W tym wypadku internet był taki punkt dostępowy, ale nas to nie interesuje. Wyłączona teraz jest nawigacja i my włączając teraz nawigację dowolną, czy tamtą samochodową, czy jakąkolwiek, w ogóle z internetu nic nie będzie korzystać. Ale ja, że chcę mieć online, bo naprawdę zużycie internetu jest znikome, w porywach do kilku megabajtów. Raz jechałem nad morze, to chyba 5 megabajtów zużyło w ciągu tych iluś tam godzin jazdy i dla mnie to jest nic, a przy okazji miałem trasę całkowicie świeżą, bez braku jakichś ulic, dróg i tym podobne. Szczególnie, że budują się tam jakieś różne drogi ekspresowe, autostrady, tak więc nie miałem żadnego problemu z dojazdem do celu. Co jeszcze? Nawigacja, tu co możemy zrobić? To co tam już było wcześniej. Mapy, wskaźnik czasu, godzina przybycia, czas podróży, podświetlenie, ustawienie trasy, preferowana trasa, ulice, prom, nie. O co to jest ta preferowana trasa, ulice? Możemy zmienić na linię prostą, czyli na przykład jeżeli chodzimy po górach i chcemy, żeby nam pokazywał odległość do celu, ale w linii prostej. Tam nie ma dróg, więc chcemy w linii prostej.
Albo na przykład po polu, albo po czymś takim chodzimy i chcemy do danego celu dotrzeć w lesie na przykład, tak? No tak więc nie ma tam dróg, pomiędzy drzewami idziemy. To linia prosta. Oczywiście ja włączam z powrotem ulicę, bo ja raczej po lasach nie chodzę. Ewentualnie po górach trochę. Dobra, cofnijmy. Tak więc jeszcze raz, bo to wiele osób pewnie wiele osób jest zainteresowanych. Gdy chcemy wyłączyć tryb online, czyli pobieranie z internetu podczas korzystania z map nawigacji Nokii, wchodzimy w aplikację Mapy i od razu po uruchomieniu map po prawej stronie na dole klikamy menu i klikamy ustawienia oraz ogólne połączenie online i tu możemy tylko kliknąć offline i gotowe. OK. To tyle, jeżeli chodzi o GPS.